Cześć, witam was serdecznie, ja jestem Ptasiek i dawno nie było testowania dem, a że mamy Steam Next Fest, czyli festiwal dem, no to stwierdziłem, że chociaż jedną grę muszę sprawdzić i trafiłem na iRacing. iRacing, pewnie kojarzycie ten tytuł, to jest gra dla profesjonalnych kierowców e-sportowych. Nawet chyba Max Verstappen i Robert Kubica tutaj w iRacingu jeżdżą, a tak mi się wydaje przynajmniej. Natomiast twórcy chcą wydać grę taką dla mniej profesjonalnych, czyli taką wersję arkadową, ale z zachowaniem fizyki. A ponieważ tutaj są licencjonowane samochody, licencjonowane tory, to ja sobie grę dodałem do listy życzeń i chcę sprawdzić demo. Master, Superstar, Amateur, Pro, Amator. Dobra, niech jest ten Pro Am. Zobaczmy, co tutaj możemy zrobić. Już gra mi powiedziała, żebym sobie wziął pada w ręce. Mam przygotowany. Tym będziemy jeździć. Proszę, jakie Porsche. To trochę, trochę za głośno ta gra. O kurde. Ustawienia. Ja tą głośność muszę zmniejszyć. Audio. Muzyka. Tak chyba będzie lepiej. Language. A jest polski? No nie. Ale jest angielski. Nie wiem, co to jest. Controls. Dobra. Tak.
Ale mnie tu wyprzedzają. No i jeszcze tu mam za głośno. Jeszcze tu mam za głośno. Zdecydowanie. Mogę restart zrobić? Nie. Oj, oj, oj. Jak? Chciałem być sprytniejszy. Nie wiem, gdzie tu jest ręczny. A, jeszcze karę dostaję. Jeszcze chyba to jest za głośno, bo strasznie mi to krzyczy. Controls. Ale przypisania klawiszy nie ma, bo jestem ciekaw, czy gdzieś tu jest jakiś ręczny. No niestety, ostatni. Ale też przechodziłem do menu, więc no. Taka trochę kreskówkowa ta grafika, ale licencjonowane wozy są. Tsukuba Grand Prix. A to tamto to były kwalifikacje. A tu już widzę, walka na serio się zaczyna. Mhm. Track limits.
Oj, coś czuję, że w tej grze będzie dużo fanu i dużo potrzebnej praktyki. Ajajaj, chciałem sprytnie, ale nie wyszło. Jeszcze nie mam wyczucia na dohamowaniu. Nara! To chyba za mocno zwolniłem. A i teraz on mnie tutaj. Kurde, są emocje. Są emocje, to może być naprawdę fajna gra dla osób, które lubią arkadowe ścigałki. Ajajaj, niepotrzebnie opuściłem. Teraz mi uciekli. To było fatalne okrążenie. Tu jedziemy na pełnej. Tu w tym nawrocie. No i nie udało się, trochę za daleko byłem. Wypadł, wypadł! Jeszcze jedną pozycję odzyskamy. Teraz nie ma hamowania, teraz nie ma hamowania. To są szybkie zakręty. Po wewnętrznej dam radę? Ach! No udało się 3 pozycje przebić do przodu. No nie jest zadowolony nasz kierowca. No ale 3 pozycje zyskaliśmy.
No to co? Drive, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Szkoda, że tylko jeden tor. Gra ma być wydana chyba w grudniu 2025 roku, czyli tego roku. Ja jestem bardzo ciekaw, czy będą jakieś opcje konfiguracji, jakie dostaniemy tory. Dwa okrążenia na kwalifikacje. Dobra, let's go. Już z tym torem się zapoznałem. Tutaj się przenikamy. Tę szykanę jeszcze źle wchodzę. Aj, znowu za ostro, znowu za ostro. To z tego okrążenia już nic nie będzie. Piąty czas miałem. Tutaj szeroko. Ósmy. No aż to drugie okrążenie mocno zepsułem. Jak to mówią kierowcy F1, nie poskładałem tych sektorów. No i smutny mój kierowca, smutny. Ale startujemy już z ósmego miejsca. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Puszczaj mnie! Och, ta ała! No panowie, panowie, z szacunkiem. Dobra, 11. miejsce, zaraz będzie 12. Ale z potencjałem na atak. A ja tutaj lubię ciasno wjeżdżać w te zakręty. No kurde, ale za to nie wchodzę dobrze w tę szykanę.
Wypchnęli mnie tu. No. Wracamy na ósme miejsce. Nara. No, tu jest ostra walka. Już trochę lepiej w tej szykanie. Z akcentem na trochę, bo teraz znowu w ten zakręt źle wszedłem. Ale mamy szóste miejsce. Ajajaj, teraz za ostro. Za ostro i tracę dwie pozycje. Piąte okrążenie. Zamiast ataku w okolice podium, to trzeba odzyskać pozycję. A i się pogubiłem teraz. Ale dobra, to jest mój popisowy zakręt. Był. Ajajaj, ajajaj, ajaj. Ta cholerna szykana. Ósme miejsce. No mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jak osiołek ze Shreka. Dobra, to już wszystko znamy. Jest wciągające, jest wciągające, muszę przyznać.
Piękny obrót, piękny. Pięknie, ptasiek. No to już mi tylko jedno kółko zostało. Ale się pogubiłem. A i znowu źle w tą szykanę. Ósme miejsce. Znów to samo. No dobra, to atakujemy z ósmego. Teraz trzeba troszeczkę spokojniej. No to żem pojechał spokojniej. Ależ się tu wydarzyło. Tutaj trochę straciłem. Troszeczkę chyba zbyt rozważnie jadę. Już muszę się nauczyć tą szykanę przechodzić lepiej. Co do reszty toru, no mam małe zastrzeżenia, ale nie aż tak jak do tej szykany.
Nic nie mówię, nic nie mówię. Tu, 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 ru. Max Verstappen, tu, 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 ru. Max Verstappen, tu, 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 ru. Ajajaj! Chciałem opóźnić dohamowanie, ale wyszło to przeciwko mnie. Podpaliłem się trochę, podpaliłem się niczym Lando Norris. O, ale w końcu jest podium! Czy moja kierowczyni się ucieszy? Jest! 5 pozycji do góry. No! Pięknie! Moi drodzy, no nie ma tu więcej żadnych opcji. No mógłbym sobie zmienić poziom trudności, ale na tym sobie jeszcze nie radzę na tyle, żeby zwiększać. Gierka mi się cholernie podoba i będę ją obserwować. Link do dema macie w komentarzu pod filmem. Znaczy w opisie pod filmem. Sekcja komentarzy należy do Was. Zostawcie łapkę, zostawcie subka i do zobaczenia na moim głównym kanale i w innych produkcjach. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.